We tracked down Juarez, and I expected violence, but he told us that he had no idea that the colonel wanted us dead. He claimed that Barnsby lied to him as well. I'm not sure my brothers believed him, but then they never really trusted him in the first place. Besides, Juarez had the girl and was leading us to the medallion. It served Ray's purpose to keep the peace. As we continued on our way, there was a tense silence. The whole situation made my skin crawl. Seeing farther was the only one I could talk to. And then one night he just up and disappeared. We had no choice but to continue on without him, deeper into a wilderness few white men had ever seen.
I witam Was w kolejnym odcinku z gry Call of Juarez, odcinku dziesiątym, rozdział zresztą też dziesiąty, także kontynuujemy sobie, jak, widzi, jak słyszeliśmy od Williama, yy, widzący dalej nas opuścił, musimy kontynuować dalej sami podróż. Znaleźliśmy Juareza i jedziemy dalej. W Arizonie się gdzieś znajdujemy, z tego co wiem. Oczywiście Ray, bo mamy quick shootery złote, panie.
No trace. It doesn't make sense. Maybe he went to take a piss and the Comanches got him.
If that was the case, we'd already be dead.
Come on, let's go. If he's still alive, he'll catch up with us.
Go where? You know how to find that Apache village?
To the huge weeping rock. That's what he told me. That's where the Apaches are.
You see, we'll find it. You probably can see it for miles.
Let's take a look around.
No dobra, to chodźmy. A cóż ty tu masz, ciekawego przyjacielu mój? Kurde. A gdzie moja strzelba? Nie chcę tych badziewi. A tam, idziemy. Głupota. Ale widoczki piękne, co? Chodźcie tutaj zobaczymy. No ja pierdolę, żeby wszystkie gry miały takie widoczki. Naprawdę super to wygląda. No chodź Tomas, pomóż mi dziadu. No właśnie. Przecież wiesz, że sam nie wejdę. Za gruby jestem. <clears throat> Nie no, nie jestem gruby, żartowałem.
I'm still waiting, brother.
Kiedyś byłem, ale do ćwiczenia się wziąłem i, i poszło piętnaście w dół.
For what? You didn't tell me how you knew about the rifles.
I do tej pory się trzyma.
You talk too much. Yeah, well, you talk too little. Look.
The Weeping Rock. That's gotta be it. But we gonna have to go around those hills.
No to okrążmy, jeszcze sobie zobaczmy tylko.
Well, let's go. But we'll get back to our conversation later, brother.
No pięknie. Tak jest. W ogóle nawet roślinność jest ładnie w tej grze wykonana. Bardzo mi się to podoba. Rewelacja. Idźmy do Juareza, bo już nas czeka. Nasze informacje.
We found it. We gotta go around the pass and find a place to cross the river.
I guess we don't need your half-breed anymore.
Mount up and keep your eyes open.
Jasne. To jedziemy. Thomas Mule. Wszyscy na ciebie czekają. No chodź, chodź. Skakuj z Juarezem, będziesz jechał.
Stay close to the wagons.
Tu mamy komplet, tu na pewno mamy komplet. Jedziemy. Chodźcie.
They say you can't see a redskin until he cuts your throat.
Ray, come back here!
Don't do no, it no, again. No. They don't cut throats. They scalp.
They cut, they scalp, they fill you full of arrows.
A tu?
They crack skulls open with hatchets.
What are you trying to do? Scare me?
Not trying, Pancho. Succeeding.
Kurde, napisy się wyłączyły przez to, że odjechałem. Ale trudno. Gadają o Apaczach, że skalpują ludzi, że tu są gdzieś.
Indians! There in the bushes! Where? I can't see any! Stop the wagons! What did you see? In the woods! I saw one! Amigos, can you go see what Pancho was so afraid of? Right.
Indians, right. Your men can't tell the difference between a man and a bird.
I'm telling you they're here. I can smell them.
And I can smell someone pissing their pants.
Amigo, calm down. It's better to be careful.
Jasne.
Vámonos, let's go!
Jedziemy dalej. O, terytorium Indian. Totemy już stoją. <clears throat>
Move out!
Chodźmy tędy, z tej strony.
That gringo is getting on my nerves.
Bueno, cálmate. We will have a talk with him. Take it easy.
Chodźcie, chodźcie, jedziemy. Oho.
Did you see? There!
Kill him, Pancho!
Kill this savage!
You still say there are no Indians here, amigo?
Well, I didn't say there weren't. I said that someone pissed his pants, and I was right.
Come back, you pendejo! The bastard's going to bring back his whole tribe. Mount up! Move! We better find a way over the river.
Jedziemy. Bo teraz już naprawdę się może zrobić nieprzyjemnie. Zwłaszcza, że nas zauważyli już, więc bez bitwy się nie obejdzie. Tym razem z Indianami. Taka odmiana. Chociaż już z nimi walczyliśmy w ósmym rozdziale, no nie?
Don't move away from the wagons.
No co, panowie?
Let's go.
Come on, przyspieszcie trochę. Dobra, będę powolutku z wami jechał. No ta w sumie. Oni to nie mogą tak poginać. Szybko. A tu jeszcze jakiś z tyłu jest z Gatlingiem, widzę. Jest i brud.
That doesn't look too safe.
Not so quick.
Nie? No chodźmy. No pięknie.
The hell was that? Puta madre, what now? Hijo de mierda! It's stuck! We must push. Pancho, move your ass!
Koń mi ucieka.
Oh yeah, amigos! Maybe one of you can get up and help.
Gdzie ty idziesz?
Move!
Dobra. To pchnijmy. Oho. No to pięknie.
Pancho was hit!
Ale fikoła Indianiec zszedł.
Find some cover! They're attacking from the rocks!
Mamy go. Okej. Koń tam gdzieś sobie spierdzielił w ogóle sam. A tu jest jeszcze. No strzałą to możesz ten pancerz na pewno przebić, koleś. Tamten też zginął. Dobra.
Is that all of 'em?
No to wygląda, Thomas. No jednak. Tu są jeszcze. Schowam się może lepiej. Idę, idę.
Take 'em out. I'm covering you.
Dobra. No i gdzie jeszcze? Wszyscy? Chyba tak. Idźmy.
Go, go, go!
Tu chcę jeszcze wejść. Hajsy chcę zdobyć i idziemy tam. Muszę strzelbę jeszcze kupić, przecież zapomniałeś, Thomas?
Behind rocks.
Właśnie.
Looks clear.
Okej. No to wracamy. Tylko kurde, bardziej martwi, że tu amunicji do rewolwerów nie ma. Tu chodźmy. Po co tam, Thomas, idziesz dookoła?
Where's the second wagon?
I don't know. It raced across the river. Maybe your brother panicked.
And maybe they were carried away by the horses. We gotta follow them.
You go on alone while we push the wagon out.
Move!
Dobra.
Hurry up.
A tu, na tego. Na, te, na tamtego Thomas siada.
What you waiting for? Move.
Już, już, jadę. No jest.
Damn it! We better split up.
Save William. I'll follow the girl. We'll meet at the wagon.
<laughs> A no właśnie.
Don't you let me down, Thomas.
Go left!
Jak graliśmy, jak grałem Thomasem, to za...
William? William!
To za Marisem trzeba było lecieć. Pięknie. Tylko oni mają strzały. Strzały mi się do niczego nie przydadzą. Mało amunicji. Nie podoba mi się to.
Oh, thank God.
I ran away. I left her.
Uh, Thomas will find her. Wagon. Just follow me and do what I say. Quick.
Dobra, wywaliło mi na chwilę nagrywanie, kurde.
Follow me. Keep close.
Dobrze zauważyłem od razu, że tu będę musiał trochę posklejać ten materiał. No ale damy radę. Ale co, musimy wracać. Tu? Nie, dobra. Jakoś tu. Chyba. Pewnie William pomoże wskoczyć. No nie, nie będzie musiał. Chyba. No wchodź. Reju. Gruby jesteś, nie możesz wejść.
Damn thieves.
What happened?
Redskins took the wagon. Come on.
And Thomas? We, we were supposed to wait here.
There's no time. We'll find them.
Nie zostawiam. Tu chodźmy.
William, hide!
Joj. Ci tam nic nie zrobią. Z tego muszę trochę postrzelić, nie mam amunicji. Przeładować co najwyżej mogę. A to to elegancko ich kosi, widzę.
William, let's go.
Chodź, chodź, William. Idziemy znaleźć Thomasa i Marisę. Idą, idą.
Hide!
Kurde, nie załatwiłem. Ale dobra. Pięknie. Pyk. Żyjesz? Żyję. Gdzie oni są jeszcze? Słyszę ich, ale... Tu jest. Chodź, chodź, chodź.
Come on.
Idźmy, bo... Przecież. No. Tu jak fajnie słońce świeci na to wszystko. Chyba ich mamy, co?
Quiet.
Are you?
Maybe.
You don't need to be.
Right now, Juarez needs me and Ray. Whatever happens, you know I'll protect you.
I think she already has a good protector. Now, I warned you, brother. Don't you let me down.
Ray?
Tak jest.
What you doing here? You left the wagon?
No, the Comanches took it.
So we can go back to Mendoza.
Yeah, but what for?
For the rifles. The Apaches will trade us the medallion for 'em, remember?
Ah, those rifles. You mean the ones we don't have. All right, let's go.
No to chodźmy. No wiem, że mam. Kurde. No ale na tych Indiańcach to raczej się nie dorobię amunicji, bo oni z rewolwerów nie strzelają. To jest taki problem.
Oh my God!
Go
Jak to tam do mnie możecie strzelać? No może bez przesady.
Now, come on.
Idziemy. Gdzie tam? Tam, w lewo będzie trzeba odbić. No dobra. Mam nadzieję, że jakąś amunicję dorwę. Do rewolwerów. Bo tą strzelbą tak w lesie tak słabo. Do tych Indiańców dobrze oni łuki mają głównie. O. Aha, są. Dobra.
Ah! You want some more, you savages? Come on! It's Juarez.
Też nie bardzo.
Stop shooting! It's us, damn it!
Marisa! I thought they had killed you, like my men. You two are tough. It's the second time you rescue my Marisa, and I go and take you for Comanche. Where is my wagon?
The Comanches took it. Maybe they'll leave us alone now.
Listen, friend. I'm grateful that you saved my woman, but now we need to save the wagon. There's one hundred rifles on it.
Oh, shit.
Well, they couldn't have gotten far.
Tak jest.
Mount up, amigos.
At least they won't bother covering their tracks.
No do strzelby amunicji. A tu? Chwila. pięćdziesiąt do pistoletu. No chociaż tyle. Chodźmy. Aha, hola. Hola amigos. To się mówi. Nie, to nic ciekawego już nie ma. Jedźmy. Punkt kontrolny jest, dobra. O kurde. Włazimy na koń. Tutaj to już chyba jednak raczej z tego postrzelam. Schowam się tu na chwilę. Żeby mnie załatwili. Dobra, odpocznij. Jedziemy.
Okej. Stamtąd bierzesz. Kurde, nie zauważyłem go. Kurde, niedobrze. Jest. W ogóle cię nie było widać, kolego. Tu coś jest. Sekret. Dobra. Okej. Chyba wszyscy. No chodźcie. Come on. No właśnie. No ta, za wozami musimy jechać. Zgadza się. No chodźcie, chodźcie. Jezu, ale ten Thomas ma muła. No, naprawdę? <laughs> Jaki on błyskawiczny. No to jedźmy, jakiś kanion, nie podoba mi się to za bardzo. Jakieś niespodzianki, żebyśmy tu zaraz nie mieli. Może tak być. No jest i wiocha.
Got him now.
They don't seem too worried.
You see that rock over there? You climb up there and I'll flush 'em out. And we'll see how worried they are then.
No na pewno.
All right, let's take that wagon. Go right.
Jest ich tu trochę. Ale nie na długo.
I reszta kompanii przyjechała. Hej, elegancko.
Comanche! The whole damn tribe! Let's get the hell out of here! Andale! Get on the wagon and grab that Gatling gun!
Już, już. Oczywiście, że tak, wsiadam. Mamy Gatlinga znowu. Dobra, zobaczmy, gdzie oni są. A gdzie jest drugi wóz? A Thomas pewnie im skieruje. Nie wiem, jak on tu zszedł. No ale nieważne. Są. Pięknie. Giń, koleżko. A wytrzymałe te rąbańce. Ale damy radę. Tylko mówię, to się tak wszystko telepie. Jeszcze jadą. Dobra. Kurde, ale galanci ich tutaj, nie? Wszyscy. A nie jeszcze.
But they stopped. What the hell? Why aren't they chasing us?
Look around, amigo.
Weeping Rock.
No.
See, amigo. This is Apache territory. Those Comanche don't need another enemy.
A skoro tak mówią, tak pewnie musi być. O, i mamy koniec rozdziału.
You know, amigo, I think your God is watching over us. We made it through Comanche territory, and yet we still have our scalps.
Of course he's watching over us. He loves us. All of us. Even you. There are no evil men, only evil deeds.
Evil depends on your point of view. The savages here see us as white devils. Yet because we bring them rifles, they welcome us with open arms.
Oho.
Friends, easy. Sing farther. Tell your brothers we are not enemies. We have your weapons, your rifles.
There will be no deal, Snake Tongue. You tried to trick us. This weapon does not work.
One rifle, one of three hundred.
None of them work.
No! This isn't necessary!
Cocky hole! Kill them all!
No, Father! This is the young shaman who warned me of their treachery.
That little bastard.
Father, please. The young shaman is my friend. He betrayed his own kind to protect our people.
And for this, what should his reward be?
Their lives. Please, spare their lives.
The young shaman's heart is so big it covers his eyes. But as he's Seeing Father's friend, I will do as he wishes.
The great Apache war chief, Running River, spares your lives. Leave our land. We will take your horses, your weapons, and your wagons as ransom.
And the woman.
What?
Running River wants your woman.
Juan.
As you're the only one who knew of the rifles, you're the only one who could have betrayed me.
Juan. No. Juan.
Take her. Beat her.
Juan.
Enjoy her. For she is a lying whore, and that is all she is good for.
No to się Juan popisał.
The young shaman and his kin can stay in our camp and rest their horses, but they should not expect a warm welcome.
Okej, tak się kończy rozdział dziesiąty naszego Zagrajmy w Call of Juarez Więzy Krwi. Także ja się tu z wami pożegnam. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.